Siemka, drodzy widzowie, w tym odcinku gramy w, no, Bedwars Doubles. Lecimy, no i następny odcinek już będzie po angielsku. Elo, dobra. Aha. Now, papa. Pierwszym razem to jest dobry. Dobra, może lepiej by... Jej. Dobra, niestety mnie zepchnął. To jest moment, kiedy proszę, byście kliknili, kliknęli w ten piękny guzik subskrypcji. No spójrzcie na niego, zobaczcie, jaki on jest piękny. Dawajcie, kliknijcie w go, przecież każdy chce w niego kliknąć. Proszę was, po prostu w niego kliknijcie. Ale dobrze by... Ojej. Dobrze było. Koleś... Nasz teammate jest dobry w tą grę. A we dwójkę! We dwójkę mnie dojechali. Myślałem, że ten jeden, a tutaj dru-, a tutaj kolega zeskakuje. Joink? Nie. Nie! Czemu ja bloków nie mogłem kłaść? Kla-, kłaść? Ale cztery kile. No, nawet nie najgorzej. Oni jeszcze łóżko mają. Bo okej. Ale chcę to łóżko. Potrzebowałem łóżka niestety. Yo! Kolega jest dobry. Gap, gapla załatwię, bo by mi się przydał szczerze. Mógłbym kupić tie. Nie mam już nic do stracenia. I ścięło mnie. Czemu mi zabrałeś... Czemu mi zabrałeś żelazo? Czemu mi ty zabrałeś? Coś ty zrobił. Dobra, trudno. He. Nieźle.
Przydałoby się go zepchnąć. Patyka ma. Dobra, niszczy łóżko, tak, brawo. Łóżko jest zniszczone, więc klasa. Jest pani. Patyk! Hej. Yo. Jakim cudem on mnie bije z pięciu metrów? Cóż, na pewno nie zniszczy nam łóżka, bo tamten drugi koleś tam był. No. Zobaczymy, czy ma taki sam knockback jak ja. To jest po prostu pościg. Tak będziemy robić. A! Jej! Wygraliśmy! Uuu!